Cześć dziewczyny! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam przytulne stylizacje, które sprawdzą się przez cały rok oraz zdradzimy kilka modeli, które zawitają u nas na wiosnę. Przygotowałyśmy również dla Was niespodziankę w postaci rozdania, w którym do wygrania jest nasz sweter z alpaki. Dzisiejszym naszym gościem będzie nasza ambasadorka Weronika, więc nasze spotkanie jak zawsze zaczniemy od krótkiej rozmowy. Zapraszamy, zostańcie z nami do końca. Jest z nami Werka Młyńczyk, nasza ambasadorka, znana Wam pewnie możliwie również jako Werka Dietetyk.
Cześć.
Bardzo nam miło Ciebie tutaj gościć.
Dziękuję za zaproszenie.
Pierwsze pytanie, które mi się nasuwa, jak na, o Tobie myślę, jak na Ciebie patrzę, no to jak Ty łączysz te dwie pasje? Skąd to się wzięło? Dietetyka, jedzenie, pasja do jedzenia i moda.
Ja tak naprawdę nigdy nie planowałam zajmować się modą i właściwie dalej nie czuję się ekspertką w tym temacie. Bardziej robię to intuicyjnie. To jest raczej hobbystyczne u mnie.
Mhm.
Może kiedyś miałam taki zalążek, bo w czasach gimnazjum prowadziłam fotobloga, jak chyba wszyscy wtedy.
Ojejku, to prawda.
Ale to już jest schowane w czeluściach internetu, nie wracajmy do tego. Ale już wtedy miałam może jakiś taki dryg, może wyczucie. Ja też wszystko, co robię zawodowo, kręci się wokół estetyki, więc wydaje mi się, że jak już chociaż trochę się czuję i mama ten zmysł, no to w jakiejkolwiek innej dziedzinie łatwo jest to później przełożyć. Więc jeżeli chodzi o modę, to pokazuję po prostu to, bo to lubię, nie robiąc sobie żadnej presji i, i chyba to wychodzi całkiem nieźle z, z odbioru, z tego, co widzę od ludzi, dlatego zaczęłam robić tego więcej.
Zdecydowanie wychodzi Ci to nieźle, ponieważ inspirujesz wiele osób, masz do tego dryg, tak jak powiedziałaś, Twoje stylizacje są bardzo estetyczne, spójne, więc myślę, że nie trzeba być nie wiadomo jaką specjalistką, zresztą ciężko czasami określić, od którego momentu już jesteś specjalistką. Uważam, że jesteś na pewno, bo dużo osób się inspiruje Tobą, bo to jest taki casualowy, codzienny, jednak praktyczny bardzo mimo wszystko styl.
Tak. O. Tak, to jest bardzo moje. Ja nie, nie, niewiele nad tym myślę tak od strony technicznej.
Mhm.
Po prostu ubieram to, co czuję, że do mnie pasuje, w tym, co się dobrze czuję. No i jakoś to gra.
No to a propos tego stylu, y, jaki jest Twój styl zimą? Co lubisz nosić? Co się u Ciebie sprawdza na co dzień? Y, jakie wybierasz może materiały, składy? Co jest takiego, co kieruje Tobą, szczególnie w tym okresie teraz, który dla wielu osób jest ciężki do stylizacji, żeby czuć się dobrze i jednocześnie komfortowo?
Mhm. E, ja przede wszystkim zimą nie boję się jasnych kolorów. I tak było chyba od zawsze. Z tego, co widać na ulicy, jednak częściej wybieramy te czernie i granaty. Ja zdecydowanie, <laughs> zresztą jak widać, idę w beże i brązy, w tym też czuję się lepiej i swobodniej. Ale gdybym miała powiedzieć, co ja noszę zimą, to jest to głównie wełna. I <laughs> Ja od listopada właściwie do marca bardzo rzadko zmieniam górną część odzienia na coś innego niż wełna.
No to miłość do wełny tutaj nas łączy jak najbardziej. <laughs> W More'moi u nas wełna króluje, tak samo jak i kolory. Ja zresztą jestem fanką tego różowego swetra z alpaki i tutaj u nas, dziękuję bardzo, tutaj u nas właśnie też to przełamywanie stereotypów i chodzenie w jasnych kolorach i w pastelowych zimą, żeby tak sobie troszeczkę poprawić humor, też jest to nam bardzo, bardzo bliskie.
Mhm. I pięknie na tobie wygląda. Tak, już widziałam wasze żół-, żółte sweterki, to, to bardziej w moim klimacie, już, już zwróciły moją uwagę na wieszaczku.
O, super. Myślę, że zaraz, zaraz poprzymierzamy sobie.
<laughs>
Jeszcze mam pytanie, ta wełna, miłość do wełny, czy to u Ciebie było od zawsze, czy to coś, co przyszło z czasem?
Nie, to, to zdecydowanie przyszło z czasem. Jak, jak wszyscy zaczynałam od poliestrowych swetrów, bo jeszcze parę lat temu tak dużo o tej wełnie się nie mówiło i tak dużo też tych produktów nie było dostępnych i może nie były tak przystępne też cenowo.
Mhm.
E, I pamiętam, jak kupiłam swój pierwszy wełniany sweter z alpaki, e, to od tamtego czasu e, po miesiącu, po miesiącu wyprzedawałam wszystkie poliestrowe swetry z szafy. Aktualnie nie mam ani jednego, wszystkie mam wełniane i e, nie ma drogi odwrotu już z tej strony. Jak ktoś raz zazna tej miękkości wełny, to już ciężko wrócić do czegoś, do czegoś innego i też wydaje mi się, że kiedyś tej wełny się bardziej obawialiśmy, bo ona była jednak często gryząca i, i dalej panuje takie przekonanie, więc ja też lubię ludzi przekonywać, że to nie jest ta wełna, o której myślicie.
Mhm.
Naprawdę, ja jestem wrażliwcem, a noszę tę wełnę na gołą skórę, więc wspaniała jest.
Cudownie to słyszeć. Wyjęłaś to wręcz z moich ust, bo bardzo jest to podobny schemat chyba u wielu kobiet, że jak raz się pozna tą miękkość wełny, to że ona grzeje, nie przegrzewa, człowiek się nie poci, jest to bardzo komfortowe, a jednocześnie nie musi gryźć, prawda?
Tak. Tak. No zupełnie nie gryź się, zupełnie nie gryź.
Więc no, to prawda. Super. To co, idziemy poprzymierzać trochę naszych zimowych stylizacji?
Pewnie.
Super. No dobra, to chyba zaczniemy od tego, co mamy na sobie, bo Werka dzisiaj też przyszła do nas ubrana w More'moi. Czy zechcesz nam opowiedzieć coś o swojej stylizacji?
No to jest monochromatycznie. Ja bardzo lubię takie stylizacje, w nich się czuję zawsze tak komfortowo i to jest pewniak, że to będzie, to będzie ze sobą dobrze grało, więc mam sweterek z aktualnej kolekcji waszej i spódnicę z poprzedniej. Nawet nie wiem, jak dawno to było, ale mam ją już, już troszkę w swojej szafie.
Tak. Już zeszłoroczna wiosenna kolekcja spódnica Glossy.
Tak, i ba, ba, bardzo ją lubię i często po nią sięgam.
Mhm.
I...
Często cię również w niej widzimy u Ciebie w stylizacjach.
Tak.
Mhm.
Tak, więc mam nadzieję, że może jeszcze kiedyś się pojawi coś podobnego, bo zdecydowanie jest to jeden z moich ulubionych.
Dobra uwaga, nie jesteś jedyną osobą, która, która bardzo lubi te spódnice i będziemy pewną kontynuację w ogóle tych spódnic robić, ale na bazie zimowych spódnic Essence, czyli tych długich, z rozcięciem.
Okej. Z rozcięciem. Mhm.
Będzie również beżowy kolor na wiosnę. Zostańcie dziewczyny do końca, ponieważ w drugiej części tego odcinka będziemy zdradzać parę nowości.
Wspaniale.
A ja dzisiaj wybrałam moich dwóch ulubieńców, czyli sweter Madeleine z alpaki w odcieniu Peony Pink. Jest to róż, bardzo przyjemny, miękki i spodnie Grant w odcieniu Graphite. Ja tutaj stworzyłam taką stylizację trochę może bardziej elegancką, Weronika bardziej codzienną, casualową na sportowo, ale tutaj można sobie zostawiać dowolnie i obie te wersje wyglądają super i są bardzo wygodne.
Na sportowo. Tak, swetry mają to do siebie, że naprawdę można je nosić, no ja je noszę z wszystkim. I na co dzień, i po domu, i w eleganckiej wersji, i nawet na większe wyjścia, kiedy mam takie eleganckie sukienki, to nie wiem, co założyć na górę, to często wybieram właśnie swetr.
Mhm. Tak, to dobry pomysł. Może z tych swetrów spróbujemy sobie wybrać jakiś inny kolor, spróbować coś innego?
Ja już chyba wybrałam tutaj <laughs> kątem oka.
O, aha.
<laughs> Właśnie zerkałam na ten kolor śmietankowy już na stronie, ale wydawał mi się troszkę chłodniejszy, więc bałam się, że będzie dla mnie za zimny.
Rozumiem.
Teraz zobaczyłam go na żywo.
Bardzo ciepły jest tak naprawdę.
Zdecydowanie do mnie mówi ten kolor, tak.
Mhm.
Więc ja z przyjemnością zestawię go.
Dobra. A ja myślę, że sięgnę po e, ten beżowy light beige, bo to jest twój ulubiony kolor. E, tak mi się z tobą kojarzy, więc zobaczymy też, jak ja wyglądam w tym. No jak się czujesz? Od razu widzę uśmiech na twojej twarzy.
No, ja jestem zachwycona. To, to są totalnie moje kolory. Nie byłam pewna e, co do tego dekoltu, bo rzadko wybieram e, takie V, ale tutaj wygląda to naprawdę super i myślę, że to jest idealny sweterek na wiosnę.
Mhm. Piękny. Bardzo ta ciepła biel do ciebie pasuje, do, do tego, do ciepłych kolorów, które lubisz, które wybierasz i mhm.
To sobie, tak. Tak. Ja jestem bardzo na tak.
Super.
I z twoim też jestem bardzo na tak.
Tak, ja też bardzo lubię beże.
<laughs>
Beże są super, ponieważ pasują tak naprawdę do wszystkiego. Można zagrać kolorowymi dodatkami, e, można zmienić trochę dół, pobawić się jakoś i, i ta stylizacja zawsze będzie fajnie wyglądać.
Tak, i właśnie to połączenie z szarością.
Mhm.
Ja ostatnio dopiero do tego doszłam, bo tak się trochę bałam tej szarości, że do niczego w szafie nie będzie mi pasować.
Mhm.
I właśnie zestawiłam ją z beżem, brązem i świetnie to wygląda.
No widzisz. Super. No to mam jeszcze propozycję, żebyśmy obie ubrały te spodnie tylko w czerni i pobawiły się trochę górą do tego. Co ty na to?
Dobrze.
Teraz obie wskoczyłyśmy w spodnie Grant Black. Jeszcze Ciebie nie widziałam, Werka, w takich spodniach szerokich.
Tak, i w szerokich, i w czarnych.
Pewnie i w czarnych, dokładnie.
<laughs>
Jak się w ogóle czujesz w nich?
Szczerze mówiąc, trochę się bałam i kroju, i koloru, bo jednak W czerni czuję się dosyć ciężko, aczkolwiek w tym zestawieniu, kiedy mam ten jasny sweterek na górze i czerń jest na dole, tak, jest, jest dobrze, no.
Mhm. Balans. No i muszę się Ciebie spytać, bo nie wiem, czy to czujesz, nie wiem, czy wiedziałaś, ale te spodnie są w stu procentach z wełny dziewiczej uszyte.
O, to nie wiedziałam i nie, i nie czuć, nie, nie czuć w tym negatywnym wydźwięku, że nie, nie gryzą i są przyjemne dla skóry, nie, nie, nie powiedziałabym, tak.
Mhm. Nie czuć, prawda? Dokładnie. Przewiewne, fajnie pracują, są wygodne i takie modowe. Myślę, że to jest taki krój, do którego wiele kobiet po ubraniu może się przekonać naprawdę.
Tak, tak, na wieszaku nie zachęcały, dopiero jak ubrałam, to widać ich cały kształt, tak.
Mhm. Super. No i jeśli chodzi o sweter, ty zostałaś w tym, żeby tak balans, <laughs> balans kolorów.
Tak, ja już chyba nim zostanę. <laughs>
Ja ubrałam też coś takiego może bardziej kolorowego, szalonego, czyli niebieski kolor, taki błękitny. Przywołuje tutaj wiosnę już jak najbardziej. Czekam na te cieplejsze dni.
Też.
<laughs> Może skusisz się na któryś kolor i też, i też zobaczymy się.
No je, je, jeszcze żółty do mnie mówi bardzo, tak.
Żółty? Dobra, no to chcę Cię zobaczyć w tym kolorze.
Dobra.
Wybrałaś kardigan Fuzz w odcieniu żółtym. Jak się czujesz w tym kolorze?
Ja się w żółtym czuję fantastycznie i to już odkryłam w zeszłym roku i mam w szafie już kilka kąsków żółtych, więc no czuję się jak u siebie <laughs> bardzo.
Aha. Fajnie wyglądasz. Wcześniej przyszłaś do nas w kardiganie, e, tylko że w beżu, e, a ten żółty teraz zestawiony bardziej elegancko, mimo tego, że może bardziej szalony kolor.
W beżu.
Super to wygląda.
Tak, on jest bardzo, bardzo wiosenny i letni. Ja właśnie wiosną, latem bardzo lubię sięgać, sięgać po żółty.
Mhm. Czyli przywołujemy w tym, w tych zestawach zdecydowanie, afirmujemy, <laughs> żeby wiosna przyszła szybko i żeby były słoneczne dni, dokładnie.
Tak, afirmujemy. Na słońce.
Super. A skoro tak już y, idziemy w kolory, mam pewną propozycję dla Ciebie koloru i ubrania, w którym Ciebie jeszcze nie widziałam i bardzo bym chciała, żebyś przetestowała na swojej skórze.
Mhm. Okej, no dobra, szalejemy. Tada! <laughs>
Tadam! Chciałam, żebyś wypróbowała nasz long sleeve, a konkretnie bluzkę Amor Red, bo jest to nasz taki kolor, który się wyróżnia. Szczególnie polecamy go oczywiście jako stylizacje takie romantyczne, randkowe, może walentynkowe, no bo to serce tutaj w dekolcie ma, to w, ma w sobie to coś.
Tak, dekolt jest wyjątkowy.
No powiedz, jak się czujesz? Mo, może nie jest to twój kolor, ale jestem ciekawa twojej opinii.
Jest to kolor szalony. Ja może powiem o samym materiale, bo jest bardzo taki delikatny i tak, tak mnie otula, ładnie pracuje. Myślę, że on też to nie, w ogóle się nie gnie ten materiał, więc ja nie lubię prasować rzeczy generalnie.
Tak, zdecydowanie on się bardzo fajnie dopasowuje do skóry i mamy, każda z nas z More'moi nosi te bluzki i one absolutnie się nie gniotą i w ogóle po wielokrotnym praniu, wielokrotnym noszeniu w ogóle nie czuć, nie widać po nich tego upływu czasu.
Mhm. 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 No kolor jest dla mnie szalony, ale wierzę, że są dziewczyny, które czują się świetnie w takich kolorach, więc dla nich Super propozycja.
Mhm. No to mamy też te bluzki w innych kolorach, to myślę, że jakaś biel, czerń e, by Ci się spodobała, na, no tak jak moja, prawda?
Mhm. Tak, zerkam na, tw- na, na twój widok, tak, bardzo ładne.
Tutaj mamy akurat dekolt serek, to jest bluzka Lulu, e, taka biel i e, ta biel, mimo że jaśniejsza chyba niż ten sweter, który mierzyłaś, ona nadal jest złamaną bielą.
Mhm.
Jest to ciepła biel śmietankowa i bardzo korzystna dla skóry.
Mhm. Tak, bardzo dobrze ci w tym.
Dziękuję. To myślę, że teraz przejdziemy do Twojego komfortowego koloru w komfortowym wydaniu, bo czas na dresy.
Mhm. Wspaniale.
U nas nigdy nie może ich zabraknąć, więc teraz przejdziemy do takiego cozy, sportowego.
Ja jeszcze nie miałam okazji ich mierzyć, więc z przyjemnością sprawdzę.
O, no to super. <laughs> No i wskoczyłyśmy w dresy Bliss. Każda wybrała swój ulubiony kolor.
Tak, czuję się sobą bardzo teraz.
Miałam to mówić, ja tak samo. W ogóle kocham dresy, od zawsze lubiłam dresy, ale te dresy mają w sobie coś takiego, że nie czuję się taka e, sportowa, domowa, tylko bardzo wyjściowa.
Domowa. Tak, mam zdecydowanie tak samo i od razu chcę powiedzieć, że kocham te nogawki. <laughs> Nogawki są absolutnie wspaniałe.
Mhm.
Ja coraz rzadziej sięgam już w ogóle w jakichkolwiek spodniach po coś, co mi obciska łydkę i co muszę na siebie wciągać.
Mhm. Mhm.
Te spodnie są wspaniałe.
Tak, komfort ruchu, no i to wydłużenie nóg.
Tak.
Yy, tak, przylegają.
Tak, na górze bardzo ładnie przylegają i to, co, to, co ma ładnie wyglądać, to ładnie wygląda, a dół jest komfortowy. Świetne.
Zgadzam się. No i bluza tak naprawdę z kapturem, który no, można sobie tak nonszalancko zarzucić, zanurzyć się w nim.
Tak, on jest na tyle obszerny, że można...
Jest bardzo obszerny, nie?
Tak.
Więc fajnie, można gdzieś tam też tak stylizować modowo. No a w ogóle ten dres jest takim bratem bliźniakiem naszego poprzedniego modelu, dresów Easy, które są właśnie wersją z bluzami bez kaptura, z bardziej balonowymi rękawami i również nogawka ze ściągaczem.
Okej.
Możemy spróbować zmiksować te, te modele ze sobą. Mhm.
Pewnie. No a powiem Ci szczerze, że jak miałam kaptur, to czułam się w nim super, ale teraz jak założyłam ten model, to myślę, że to jest zdecydowanie model, który częściej ubierałabym na co dzień.
Ubierałabyś. Mhm.
I ma taką idealną długość, że właściwie jak wyjmiemy ten ściągacz, to ona zakrywa, co ma zakrywać, ale jak go schowamy, to on się sam trzyma.
Tak, można tak? Mhm. Można podwinąć. Mhm, dokładnie.
Ja bardzo lubię tak nosić bluzy, często wystaje mi spod nich jeszcze t-shirt, więc do spódnicy ja już widzę tę bluzę idealnie.
Dokładnie.
No i ma też szerszy rękaw, co też jest bardzo takim w moim stylu.
Zgadzam się z Tobą w stu procentach. Ja jestem wielką fanką właśnie tych bluz ze względu na ten rękaw. Rękaw tutaj u mnie wygrywa. Uwielbiam takie bagi oversize'owe, Balonowe rękawy i oversize'owe kroje. Tamta bluza ze względu na kaptur to jest moja miłość, więc każda ma po prostu inny aspekt, który bardzo lubię, ale ja też mam właśnie od nas model dresów z zeszłego roku Harmonii, to jest ten sam krój, tutaj mamy inny materiał, no i ta bluza po prostu sięgam po nią co chwilę, więc...
Mhm. Ja myślę, że ten kaptur jest ekstra pod kurtkę, żeby go wyjąć na zewnątrz albo do kamizelki. To mi się bardzo podobają takie stylizacje i te zestawienia.
Mhm. Każdy ten krój można trochę inaczej stylizować i to jest fajne.
Tak.
Tutaj y, zmiksowałyśmy dwa modele, to jest dokładnie ten sam materiał, te same kolory, no i to, co jeszcze wyróżnia w ogóle te dresy, zarówno Easy jak i Bliss, to jest ten materiał em, z efektem peach skin, czyli skórka brzoskwini.
Mhm.
Nie wiem, czy czujesz to pod dłonią.
Tak.
Taki mały meszek, tak, który jest bardzo mięciutki i dodaje takiej przytulności, więc to naprawdę fajnie wygląda.
Taki meszek. Mhm. Tak, bardzo, bardzo przyjemny. Tak, i to się, i ten materiał raczej się też nie mechaci, prawda? Właśnie to wykończenie, mam już też kilka bluz z tym wykończeniem i one...
Tak, właśnie przez to. Mhm, mhm. Jest też taki matowy i taki, no ma, tak, ma w sobie taką elegancję, no.
Tak. Tak, ja mogę zostać, mogę już wyjść w tym dresiku.
<laughs> No to myślę, że możesz wyjść w tym dresiku, ale jeszcze Cię w coś przebiorę. <laughs> Bo mamy propozycję teraz sukienek, coś innego, zupełnie innego, ale dla tych dziewczyn, które lubią pokazać nogi i ubrać się elegancko, ale wygodnie.
<laughs> Dobra. Idzie wiosna, to idą sukienki.
Mhm. <laughs> To teraz metamorfoza w takim zupełnie innym wydaniu, eleganckim, kobiecym, spódnica, sukienka. Pięknie wyglądasz, bardzo Ci pasuje ten kolor, Weronika.
Dziękuję. Ja się oswajam, bo i kolor, i fason taki troszkę inny niż to, co zazwyczaj wybieram.
Mhm.
Ale jeszcze ciężko mi ocenić w sumie, jak się w tym czuję, więc jestem ciekawa.
Okej. Mhm.
Właśnie z tego, co ty mówisz, to tobie bardzo podchodzi.
Bardzo mi się podoba i te złote guziki, które pasują do Twoich dodatków, i ten oversize krój, taki trochę pudełkowy, ale jednak bardzo kobiecy.
Tak.
Tutaj podkreśla też Twoje nogi. No super to wygląda. Oczywiście zawsze można sobie związać paski. Możemy wypróbować, jeśli chcesz taką wersję z podkreśleniem talii.
Myślę, że cały urok jej właśnie polega na tym, że ona tak luźno i, i to jest bardzo komfortowe.
Okej, okej, no właśnie tak, to w niej...
Fajnie, że są te kieszenie tutaj.
Mm, tak, to w niej kochamy i te kieszenie są bardzo, bardzo komfortowe. E, nawet nasza Karolina na live'ie, kiedy przymierzyła tą sukienkę pierwszy raz na żywo, była bardzo zaskoczona, jak dobrze, jak dobrze leży, więc myślę, że tylko jeszcze chwileczka i już normalnie stałaby się Twoją ulubioną sukienką.
Mhm. Tak, ma też bardzo ciekawy jest ten materiał. On jest taki delikatnie elastyczny, bardzo przyjemny.
Tak, jest elastyczny, dopasowuje się, pracuje z Tobą, więc tutaj mimo tego, że ona wygląda na nas sztywną, ten materiał po prostu jest, jest go więcej, ale on jest bardzo elastyczny i e, Tak jakby się w ogóle nie miało nic na sobie, tak można się poczuć.
Mhm. To prawda.
Jest taki lekki, prawda?
Bardzo komfortowo.
Mhm. No ja też, mimo tego, że może ta stylizacja nie wygląda, również jest bardzo komfortowa. Spódnica Essence, czyli siostra Twojej spódnicy Glossy, w której dzisiaj przyszłaś.
Czekam na wersję beżową bardzo.
Tak, będzie wersja beżowa długa na wiosnę dziewczyny, to już za chwilę. Tutaj e, piękne rozcięcie po boku, kolor mulberry, czyli odcień e, sezonu. No i e, mój ulubieniec, czyli bomberka Jive, również e, z wełny i robi to coś, ponieważ te balonowe rękawy, których ja jestem fanką, bardzo fajnie tą stylizację tworzą, więc tutaj taki, takie zestawienie może bardziej, bardziej odważne, ale ja spokojnie nosiłabym to na co dzień.
Zdecydowanie.
Mhm. Werka, bardzo szybko i bardzo miło nam ten czas minął razem z Tobą. Dziękujemy za odwiedziny.
Dziękuję za zaproszenie. To jest nowa forma dla mnie, ale było bardzo, bardzo miło.
Czy któraś z dzisiejszych stylizacji zostanie Twoją ulubioną?
Myślę, że beżowa spódnica i ten śmietankowy sweterek.
Mhm, czyli musi z Tobą wrócić po prostu do domu, no.
Chyba tak, nie ma wyjścia.
<laughs> Super, dziękujemy, dziękujemy jeszcze raz bardzo.
Dzięki bardzo.
A Was zapraszam teraz na drugą część, w której zdradzimy kilka nowości, które będą na Was czekać w kolekcji wiosennej. Opowieść o wiosennej kolekcji nie mogłaby zacząć się inaczej jak z sukienką. To pierwszy model, który chciałyśmy Wam pokazać. Jest to sukienka Felicity. Przepiękna, długa, zwiewna sukienka maxi. Sukienka jest związana w talii, dzięki czemu pięknie Was wysmukla i dopasowuje się do Waszych kształtów. Balonowe rękawy na wygodnej gumce również dodają wdzięku tej sukience. Materiał to oczywiście sto procent wiskoza. Dajcie znać w komentarzu, czy podoba Wam się ten print i czy będziecie czekać na tą sukienkę. Kolejna sukienka, którą chciałyśmy Wam przedpremierowo pokazać, to właśnie ten model. Jest to siostra naszej Laury, którą bardzo możliwe dobrze znacie. Motylkowe rękawy i rozcięcie z przodu. To, co wyróżnia tą sukienkę, to przepiękny dekolt w karo z wiązaniem na środku. To jest wersja midi, natomiast będziemy również mieć dostępną wersję mini. Oczywiście obie te sukienki będą dostępne w różnych printach. Śledźcie nasze social media, żeby niczego nie przegapić. A teraz komplet, który doskonale znacie i lubicie, czyli połączenie wiskozy i lyocelu w naszym zestawie bluzka Suzanne, tutaj wyjątkowo ze spódnicą Essence. Pokochałyście nasze spódnice Glossy i Essence, dlatego tym razem na wiosnę zdecydowałyśmy się na kontynuację tego modelu w wydaniu beżowym oraz niebieskim.
A teraz czas na koszulę, która powstała na prośbę naszych klientek. Jest to model, który łączy ze sobą elegancję i casual. Koszula Elodie będzie dostępna w trzech wersjach kolorystycznych, w delikatne paski niebieskie i beżowe oraz w tym przepięknym błękicie. Skład to dziewięćdziesiąt dziewięć procent bawełna i jeden procent elastan. Koszula posiada obniżone rękawy, co sprawia, że ten krój można stylizować zarówno na co dzień, jak i elegancko. Jeśli czekacie na wiosenne spodnie, będzie u nas kilka modeli, w tym ten znany Wam już model Marlon, tyle że w wersji sand. A teraz czas na coś naprawdę wyjątkowego, czyli wełniane kamizelki. Będą idealnie pasowały do spodni Grand bądź do spódnicy Grand, dzięki czemu możecie stworzyć swój ulubiony zestaw. Kamizelki są uszyte oczywiście w stu procentach z wełny dziewiczej, która absolutnie nie gryzie. Ja mam teraz tą kamizelkę ubraną na gołe ciało. Można ją stylizować również na t-shirt, a t-shirty też pojawią się w wiosennej kolekcji. Kamizelka Grand będzie dostępna w tych trzech kolorach, a niebawem dołączą do nich również dwa kolejne. Oczywiście to nie wszystko, co przygotowałyśmy dla Was na wiosnę. Już nie możemy się doczekać, aż pokażemy Wam całą kolekcję. Niespodzianka! Przygotowałyśmy dla Was rozdanie, w którym do wygrania jest sweter Madeleine Powder Blue. Wystarczy, że w komentarzu pod tym filmem odpowiesz na pytanie, który sweter z more'moi jest Twoim ulubionym i dlaczego. Wszystkie szczegóły na temat rozdania znajdziesz w opisie. Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, żeby być z nami na bieżąco. Zachęcamy Was serdecznie do udziału w naszym rozdaniu, a więcej wiosennych nowości będziemy zdradzać na naszym Instagramie i Facebooku. Do zobaczenia!